Witam was bardzo serdecznie, moi byczki malinowe, w kolejnym odcinku z CSGO Skinsa, gdzie dzisiaj zrobimy sobie od 0 zł do kosy. Mam tutaj punkty bitewne, mam tutaj punkty eventowe, które wykorzystamy, mamy darmowe skrzyneczki też na stronie. No na pewno z tego uzbiera nam się konkretna kosa, ale my w odcinku dzisiaj polujemy na kosę za raczej minimum 3-4 tysiące. Zobaczymy, czy zdołamy taką zrobić. Całkowicie praktycznie z niczego, z bonusów, które możemy zdobyć sobie na stronie. Ale również wy możecie sobie zdobyć bonusowego skina, jeśli wpłacacie tutaj na stronę z moim kodem. Cały czas macie do wygrania Akacza za 250 zł, minimalna wpłata 20 zł. Oczywiście im większa wpłata, tym macie większą szansę, że tego skina sobie zgarniecie. No i dodatkowo jeszcze w tym odcinku macie do zgarnięcia tutaj takiego skinka, że wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał, dzwoneczek, zostawić łapkę w górę, skomentować ten odcinek, a jeśli mnie lubicie, chcecie mnie wesprzeć, możecie w tym miejscu pisać mój kod adiksoon przez 2, gdzie dostajecie 2 zł i 10 groszy oraz 10% więcej do depozytu przy wpłacie. A ja biorę się tu za zbieranie darmowego pitosu i bym zaczął tu od darmowej skrzynki, którą, no powiem wam, że praktycznie w ogóle nie otwieram, ale skoro robimy taki odcinek, nagrywamy, no to możemy spróbować otworzyć. No i niestety chyba trafiam najgorszy drop, jaki tutaj może być, no i w sumie chyba też, o tak jak myślałem, nie? Największe procenty oczywiście są na te najtańsze skiny, no ale to jest chyba logiczne, taką skrzyneczkę każdy może sobie na stronie za darmo odebrać. Macie tutaj również na dole skrzyneczki do odebrania, tylko tu musicie kody wpisywać, gdzie właśnie wysyłają je na Discordzie, na Instagramie. Ostatnio tutaj Zbyczek właśnie tutaj z kodu tego z Discorda trafił chyba tą M-kę za 200 ponad złoty, więc opłaca się tam od czasu do czasu cosik wpisać. Może a nuż się uda, jak za darmo dają, no to zawsze coś tam może wpadnie darmowego grosza. A my sobie wydajmy tutaj teraz eventowe punkty. I eventowe punkty, no chciałbym tutaj, no chyba 50 tysięcy to jest najwięcej, jeśli chodzi o wydanie jednorazowe. No i wrzucamy tutaj do tego faktory, można powiedzieć. Pierwszy rzut, 97 zł, sprzedajemy. Kolejny rzucik, 63, 64, 98, o, 98 i teraz wydamy wszystko to, co nam tutaj zostało. I z tego mamy 61 zł. No i już mamy 386 zł. Najtańsza kostka może by już jakaś była, ale tak jak powiedziałem, my nie celujemy dzisiaj w najtańszą kosę, my celujemy naprawdę w dzisiaj konkretne skiny. No i tu sobie wydamy na tą kosę. No i dodatkowo jeszcze nam zostanie na takie rękawiczki. I z tego nam się uzbiera. Ja tu jeszcze mam w ekwipunku inne skiny, ale oczywiście te wszystkie skiny, które miałem, to są zablokowane, więc ich nie będziemy używać. Wszystko to, co mi się uda uzbierać na tym odcineczku z tych 0 zł, to po prostu Dobra, udało mi się zebrać 1600 zł. No, powiem tak. Tego by była już nawet droga, dobra, ładna kosa, ale żeby to nie było takie łatwe, no to musimy się troszeczkę na tym odcinku natrudzić. No i tak z 4-5 tysięcy chciałbym tutaj jakiś item zrobić dzisiaj, więc zobaczymy. Wszystko to jest praktycznie za darmo, to co my tutaj dostaliśmy, bo to jest po prostu za samo granie na stronie, więc ja to tak traktuję. No i zobaczymy, jak nam pójdzie, jak to z tego zrobimy. Miejmy nadzieję, że do kolejnego odcinka takie 4-5 tysięcy dodatkowe na pewno nam się przyda do bitew. I zaczynamy od pierwszej bitwy. Skrzyneczka 50 na 50. Nie często daję, praktycznie w ogóle jej nie używam. Ale dzisiaj na potrzeby odcinka na pewno takie tańsze skrzyneczki, które no nieczęsto otwieram, będą testowane i będą otwierane. I zobaczymy, która skrzynka dzisiaj nam najlepiej odda. Jak na razie pięknie. Jest AWP, ale tu jeszcze jedna jest nam potrzebna. I jest jeszcze jedna! Mamy to! Pierwsza bitwa i mamy z tej pierwszej bitwy 552 zł. Więc idziemy do góry. Idziemy do góry. Pierwsza bitewka zaliczona. Jeszcze jedną bym zrobił. Tylko że już nie na 50, tylko na jakiejś innej skrzynce. Weźmy sobie Dead Case'a, walnijmy. 420 zł. Niech będą takie 5 skrzyneczek takich. I kolejną bitwę, jeśli byśmy tą wygrali, to bym chciał underdoga pierdyknąć, ale no musimy tą wygrać. No i zobaczymy, co tu wyleci. Tego, tą skrzynkę też już dawno nie otwierałem. Zazwyczaj ją na buście biorę. Ostatnio. Ale patrzę i nie potrzebuje ona tutaj, widzę, boostu do dropienia dobrych skinów. Wyleciał tu niestety dla niego za 200 zł. Jeszcze tutaj walczymy, miejmy nadzieję, że jeszcze coś tutaj nam wyleci. O ja pierdzielę, no to to już jest raczej koniec. Jeszcze Digla trafił, dobra. Totalna dominacja tutaj na tej bitwie. Totalna dominacja na tej bitwie tutaj. No i niestety 900 zł. Kurczę, no i to by troszeczkę nas tutaj ruszyło, nie? Szkoda. Szkoda, że tej bitwy nie udało nam się wygrać. A ja wjeżdżam teraz w procentówki. Bo mi się podobają te 5% ogólnie z tymi emeczkami, akaczami. Tutaj naprawdę drogie te akacze można trafić. No i otworzę sobie tak parę. Zobaczymy, może coś nam się tutaj ciekawego trafi. Pierwsze otworzenie niestety same naklejki. Szkoda. Szkoda, szkoda, bo to za jednym otworzeniem 81 zł idzie się pierdzielić. No i niestety kolejny raz też się poszło. Dobra, do 3 razy sztuka otworzę, jak teraz nic nam nie da, no to uciekamy z tej skrzyneczki. Troszeczkę może za drogo też wziąłem, to może przesadziłem, ale tutaj ile ona... O, ta skrzyneczka jest zdecydowanie lepsza, nie? Tańsza. No tutaj też będą tańsze M-ki. O! 300 zł. Pięknie, o to chodziło. I jeszcze jedna M4. A jeszcze jedną M4. O! O! Dawaj, dawaj, dawaj. Kurczę, nie chcę.
Ja pierdzielę, trzeba było wyjść, trzeba było wyjść. Dobra, teraz no to wychodzimy, no wychodzimy, zabrała nam ta skrzyneczka. Akacze też nam zabrały, jak na razie bitwa tylko i wyłącznie jedna zaliczona. To co nie jest bardzo dobrym rezultatem. Dobra, spróbujmy takie naklejeczki sobie otworzyć. Tutaj 3 razy, 126 zł. All Star Case. Virtus Pro! Ile to będzie warte? 132 zł. No nie jesteśmy na jakimś gigantycznym proficie, ale jest... No jest profit, jest profit. Znowu tutaj Paris, Polo, nie wiem ile te naklejki. Ja się na naklejkach totalnie nie znam, ale niestety zabrało. Dobra, ostatni raz tutaj otwórzmy Titan. Jakby nam dał, ale tu Fnatic może? Okej, dobra, tutaj oddało. Potrzebujemy się odkuć na konkretnej bitwie jakiejś, widzowie. I to jest fakt. Musimy się odkuć na jakiejś konkretnej bitwie. I to mam nadzieję, że to będzie ta bitwa. 7 skrzyneczek. Tryb standardowy, nie daje underdoga. No i widzowie, dodajemy bota. Trzymajcie kciuka, trzymajcie kciuka. Trzymajcie kciukenca. Bo tutaj... Ja pierdzielę. No i znowu zaczyna, kurczę, od jakiegoś skina za powyżej stówki mój oponent. A matko boska, niedobrze, niedobrze, ale jeszcze do wygrania, no. Do wygrania, nie ma co przeżywać. Znowu gloczek tutaj. O, myślałem, że droższy będzie. Factory New jednak nie. No i tu skrzyneczka eventowa się nie popisała. Ale może ten dead case'ik wcześniej nam nic nie dał. To teraz jest czas. Znowu dla niego 51 zł skin. Dawaj, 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 no daj coś. I ostatnia skrzynia. Musi konkretnie zarzucić. No i nie rzuca, nie rzuca konkretnie. Kurcze pieczone. 526 zł. Ja tu jeszcze niby mam te punkty, no to to wszystko wydam. Tak naprawdę. Dobra, to chciałem zrobić challenge, nie? Chciałem zrobić dzisiaj challenge, żeby to nie było takie proste, że co po prostu wszystkie te darmowe rzeczy, które mi się uzbierało, sprzedam, no i będę miał kosę. No chciałem sobie tutaj jakiś challenge zrobić, wyzwanie, żeby przynajmniej za tą 3-4 kafle kostkę sobie zrobić. No i niestety na razie nie wychodzi. Totalnie nic nie <laughs> wychodzi w tym odcinku. Troszeczkę mnie to boli. Bo mnie boli, nie? Jestem bardzo wylewny. Ale dobra, może elegancik nam tutaj odda jakiegoś redline'a przynajmniej. Elegant jest od zadań specjalnych w takich odcinkach, więc liczę tutaj na eleganta. 6 skrzynek. Redline'ik od razu. Dla niego. Dobra, całe szczęście nie dostał za 500 zł. Jezu drogi. O kurcze, tu jest dobrze, tu jest dobrze. Tu elegancik. O nie.
No pierdzielę to, nie? Co jest grane? 500. Pilota dostał. Chłop dostał pilota. No ale skrzyneczka elegant. Patrzcie to, najtańsza skrzyneczka. 500 zł, znaczy 50 zł, 1300 zł z bitwy. Najlepsza bitwa dzisiaj. Najtańszej skrzyneczki. I to jeszcze jakie dropy tutaj z tego eleganta poleciały. No elegancik, konkretna skrzynia. Naprawdę bardzo konkretna skrzynia. A teraz troszeczkę akt desperacji w moim wykonaniu. Bo już nie widzę przyszłości na ten odcinek. Jak takie rzeczy się dzieją. Od samego początku jestem tutaj dymany. Psycha już siedzi. Psycha już tutaj siedzi konkretnie. Nic już nie zrobię. Więc może ta bitwa na 4 osoby. Jak na dwie nie potrafimy wygrać, to może na 4 damy radę. Dwie skrzyneczki. No. Jest redline. Jest redline. Może jeszcze? Może jeszcze to nie jest nasz czas. Na koniec. 530, dobra, dobra, walczymy. Walczymy, widzowie, jeszcze. Walczymy. I tera. Pista. Pista i dead case'a. Tylko że underdoga. Jadymy. 5 skrzyneczek. Teraz jakbyśmy tą bitwę wygrali, to by może wszystko się tutaj odwróciło na tym odcinku. Let's go! Isamu. Musisz nam tutaj pomóc. Dobra, trafia droższego na pewno. Nie, co ty pierdzielisz? Co ty pierdolisz, że ten scout... Teraz musi trafić droższego. Jest droższy, okej. Dead case'ik. Może? O Boże, o Boże. Dobra, ten dead case cały dzisiejszy odcinek zepsuł, tak szczerze. Naprawdę. Nic z niego mi nie leci. A jak dałem underdoga, to wtedy dopiero musiało mi coś wylecieć. Pierdzielony dead case. Ale tak tego odcinka nie zakończę. Jedna, ale konkretna bitwa musi wlecieć na odkutę. Robimy coś takiego. Jadymy. Ostatnia bitwa w tym odcinku, widzowie. Luxury. Royalek. Serpent Case. Boostowany. Trzymajcie kciuka. Nie daję underdoga. Standardowy. Odkutka za te darmowe rzeczy.
Miejmy nadzieję. Rosso do nas dobił. Luxury zaczynamy przygodę i dwie takie same M4, a nie, jednak droższa. Jednak tutaj droższa dla mnie. Uspik za 308. Kurczę, dostała Simowa niestety. Nie podoba mi się to, nie podoba mi się to. Znowu droższy skin ode mnie. Prowadzenie tutaj leciuteńkie jest mojego oponenta. Znowu droższy skin, trzecia skrzynka pod rząd. Czwarta skrzynka pod rząd. No co jest, kurwa mać? Czy ja tu w końcu... No jest, droższy, pierwszy droższy skin. Ja... Nie wierzę. Jest kosa. Ale przecież oczywiście mój oponent też musiał trafić kosę. Nie możemy wyjść tutaj na prowadzenie. No i jest kolejny drogi skin, ale mój oponent musi droższego trafić. Ręka, nie no dobra, no nie mam pytań. Boża niedziela. Nie wierzę w to, po prostu nie wierzę. No ten odcinek to jest pasmo niepowodzeń. Dobra, tak tego nie skończę. Tak tego nie skończę. Jadymy z koksem. Do końca. Jak to się mówi, do końca. Standardowy. Daję underdoga, bo jak dam underdoga, to oczywiście będę musiał... No nie mam farta. Może teraz szczęście będzie posiadane tutaj. Pierwsza skrzynka. Rosso musiał za 500. O, i teraz ten. Myskina za 69. Emeczka. Tysiaczek, dobra, elegancko. Coś tutaj, jakieś może tu będą wróżby i lepsze skiny dla mnie. No dawaj, Factory New przynajmniej. Jest Factory New, jest Factory New, dobrze. Jest szansa. Factory New. Kurczę, teraz nie Factory New. Cztery skrzynie, jeszcze jakby coś tutaj kostę dostał Rosso, ja pierdzielę. Ale dobra, Rosso był jeszcze też troszeczkę dalej od nas. Kosa! Koseczka! Dobrze! Jeszcze, jeszcze, jeszcze jedna, jeszcze jedna! Jeszcze jedna daj! Jeszcze raz, rękawiczki teraz może jakieś. Ja pierdzielę, jeszcze jedna, trzy kosy pod rząd! Proszę, teraz jeszcze ta niech coś da. Nie, nie, nie! Emily! Proszę nie! Ja pierdzielę. Jest, jest. Jest skrzynie.
I ostatnia. Ja pierdzielę, jak się spociłem. Jezu! Koniec, mam dość. Ten odcinek. Pasmo niepowodzeń, ale przynajmniej na sam koniec. Dziękuję ślicznie, że oglądaliście. Pamiętajcie kod adiksoon, kocham was. Nara.